Cześć, niech was Bóg błogosławi. Szatan mnie zwiódł jako nastolatek. Przerwałem technikum pięcioletnie pod koniec czwartego roku. Nawet stricte niewierzący są wytrwali, a ja w tamtym okresie nie byłem wytrwały. Miałem takie wymówki, że pojadę za granicę do Holandii. Wasula również o szatanie. W międzyczasie szatan nie dawał za wygraną. Cały czas miał nadzieję, że mnie pochwyci w stanie słabości. Bóg pozwolił mi raz, a może dwa razy usłyszeć rozmowę Jezusa z szatanem. Szatan prosił o pozwolenie poddania mnie doświadczeniu. Powiedział Jezusowi: zobaczymy twoją Wasulę. Twoja droga Wasula nie będzie ci wierna. Upadnie i to tym razem na dobre. Udowodnię ci to w dniach jej próby.